Artystyczny pokaz jazdy na łyżwach zaproponowało na rozpoczęcie zimowych ferii Powiatowe Centrum Kultury w Opatowie. W sobotę późnym popołudniem na tafli opatowskiego lodowiska na promenadzie zachwycały perfekcyjną jazdą zawodniczki z lubelskich klubów.
Gościmy z Lublina artystów, którzy pokazali piękny pokaz jazdy na łyżwach na naszym lodowisku. Jest to wspaniała promocja naszego lodowiska, przede wszystkim na rozpoczęcie ferii zimowych, atrakcja dla mieszkańców, nie tylko mieszkańców całego powiatu. Jest piękne zainteresowanie właśnie naszym lodowiskiem. Dzisiaj szczególnie dużo osób przyszło na ten piękny pokaz artystyczny. Zobaczyły dziewczyny, jak pięknie występują, jak jeżdżą na łyżwach. Jest to jakby niecodzienna atrakcja, no bo na co dzień nie wszyscy mogą zobaczyć, jak się jeździ na takich profesjonalnie na łyżwach artystycznie.
Zawodniczki chętnie biorą udział w pokazach, bo ta forma jazdy figurowej jest łatwiejsza i przyjemniejsza niż zawody.
Taki występ dla publiczności pokazowy jest o wiele mniej stresujący niż na przykład występ na zawodach, gdzie jest się nagrywanym, jest się ocenianym i jest naprawdę duża presja i też trzeba jakby wyjść na lód i pokazać elementy, nad którymi się pracowało na treningu i naprawdę jest bardzo duży stres i czasem ten stres powoduje, że nasz występ na zawodach nie wychodzi tak, jakbyśmy chcieli, a na pokazach jest moim zdaniem totalny luz i można naprawdę pojechać dla publiczności i dać, tak.
Jest to dla nas sama przyjemność na pokazach.
Rzeczywiście, łyżwiarki stanęły na wysokości zadania i każda z nich perfekcyjnie wykonała swój taniec. Co chwila publiczność nagradzała je brawami. Z lodowiska na promenadzie bardzo chętnie korzystają osoby spoza powiatu opatowskiego. Regularnie z tej formy wypoczynku i rekreacji korzysta wspólnie z córkami Małgorzata z okolic Ostrowca Świętokrzyskiego.
Co roku przyjeżdżamy, szczególnie w ferie, odwiedzić to miłe miejsce.
Pani Małgorzata była pod ogromnym wrażeniem umiejętności i stylu jazdy zawodniczek z lubelskiego klubu.
Jestem pod ogromnym wrażeniem umiejętności tutaj łyżwiarskich. Widać, że ekipa jest profesjonalnie przygotowana, bardzo miła atmosfera panuje. Sporo osób, moje córki też widzę z zaciekawieniem patrzą na występy, także bardzo miło.
Łyżwiarki z lubelskich klubów zachęcały do korzystania z możliwości jazdy na łyżwach, podkreślając, że w całej południowo-wschodniej Polsce to praktycznie tylko w Opatowie wstęp i wypożyczenie sprzętu jest bezpłatne. Starostwo wyszło naprzeciw społecznym oczekiwaniom i wydłużyło czas otwarcia obiektu na okres ferii zimowych. Po zmianach lodowisko będzie udostępnione w godzinach 10-21 z przerwą techniczną. Z opatowskiej promenady Jerzy Strzyż, STV Info.